Cześć, z tej strony Emini Trader i zapraszam na dzisiejsze przygotowanie do sesji. E, przygotowanie, które szczęśliwie uda mi się nagrać, choć myślałem, że nie będzie to możliwe z uwagi na e, dość spore problemy, e, jakie miałem dzisiaj mm, e, rano. E, blue screen kilkukrotnie i tego typu rzeczy, co, te, czego też efektem jest tutaj prawdopodobnie e, widzicie, że przycięte grafika. Nie wiem, czemu niektóre programy w ogóle mi nie działają. Szczęśliwie udało mi się odpalić Windowsa oraz wszystkie platformy, jednakże nie działa to tak, jak powinno. Mam nadzieję, że nie będzie to powodowało żadnych problemów w trakcie trwania dzisiejszej sesji. Przechodząc już jednak do, do analizy aktualnej sytuacji na E S oraz ropie, biorąc pod uwagę kontrakty na S and P pięćset, widzimy, że ostatnie dni przyniosły nam tutaj kontynuację wzrostów. Dwie ostatnie sesje rozgrywane były według w miarę podobnego scenariusza, który charakteryzował się dosyć silną przeceną na otwarciu, która później była zbierana i mieliśmy do czynienia z kontynuacją w kierunku północnym. Wczorajsza sesja przyniosła nam wybicie nad e, okrągłą barierę trzech tysięcy punktów. Aktualnie cena stabilizuje się powyżej tego poziomu. Jednak patrząc z perspektywy stricte profili tygodniowych, e, przede wszystkim to, na co warto zwrócić uwagę, to poziom value at high dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt trzy pięćdziesiąt oraz value at low dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt. Są to dwa poziomy, na które zwracałem uwagę w dotychczasowych przygotowaniach. Widzimy, że znalazło to również potwierdzenie w tym, co faktycznie wydarzyło się w przeciągu ostatnich dwóch, trzech sesji. Przechodząc już jednak stricte do analizy profili dziennych, tutaj widzimy, że profil wczorajszy charakteryzuje się tutaj tym pojedynczym single printem na poziomie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt zero zero. Jest to poziom, na który warto będzie z tego względu, na który warto będzie zwrócić uwagę z tego właśnie względu. Tak długo, jak długo utrzymywali się będziemy powyżej tego poziomu, zasadnym może być tutaj zakładanie kontynuacji wzrostów w kierunku oczywiście all time high, które znajduje się aktualnie w niedalekiej odległości. Wydaje mi się, że tak jak do tej pory wszyscy spoglądali w kierunku okrągłej bariery trzech tysięcy punktów, tak teraz zdecydowana większość spogląda w, w kierunku aktualnego all time high, którego wyznaczyć możemy na poziomie trzy tysiące dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt. Patrząc jednak na aktualną sytuację z perspektywy stricte stref popytowych i podażowych, to w kwestii tych pierwszych, pierwsza z nich zlokalizowana będzie gdzieś w okolicach trzy tysiące cztery pięćdziesiąt, trzy tysiące dwa pięćdziesiąt. Widzimy, że pokrywa to się w, w dość sporym stopniu z aktualnym poziomem value at low dla sesji nocnej, dlatego też warto będzie obserwować to, co wydarzy się w przypadku prób zejścia poniżej właśnie tego, tego poziomu. trzy tysiące pięć zero zero jest to aktualny poziom value at low, dwupunktowa strefa poniżej, pierwsza ze stref popytowych. Druga ze stref popytowych znajdowała się będzie w okolicy trzy tysiące, dwa tysiące dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt siedem zero zero, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt pięć zero zero, czyli jest to strefa powyżej wczorajszego poziomu P O C. Mieści się ona również w powiedzmy objęciach strefy podażowej, na którą zwracałem uwagę w trakcie ostatnich przygotowań. I tutaj też zwróciłbym uwagę na e, przytoczony przed chwilą poziom dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt pięć zero zero. E, może on odegrać kluczową rolę z perspektywy kontynuacji wzrostów. Będzie to dla mnie linia na piasku przed dzisiejszą sesją. Tak długo jak długo trzymali się będziemy powyżej tego poziomu, e, zasadnym wydaje się być tutaj zakładanie kontynuacji wzrostów oraz prób wyjścia nad aktualny poziom all time high. Dla przypomnienia trzy tysiące dwadzieścia dziewięć, e, trzy tysiące dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o strefy podażowe, e, pierwsza z nich trzy tysiące dziewięć pięćdziesiąt, trzy tysiące dwanaście. E, druga jest to strefa zlokalizowana powyżej e, poziomu trzy tysiące osiemnaście zero zero, trzy tysiące osiemnaście, trzy tysiące dziewiętnaście pięćdziesiąt. Jest to strefa, w okolicach której niejednokrotnie dochodziło już do reakcji e, w, na, w przeciągu ostatnich tygodni. Szczególnie poziom trzy tysiące osiemnaście zero zero spotykał się do tej pory z reakcją uczestników rynku, czego tutaj widzimy pewnego rodzaju potwierdzenie, z którym mieliśmy do czynienia w trakcie sesji, sesji nocnej. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o kluczowe strefy popytowe i podażowe. To, na co chciałbym zwrócić uwagę, to, to fakt, że wczorajsza sesja przyniosła nam zamknięcie powyżej poziomu value at high, dlatego też w pierwszej kolejności, podobnie jak miało to miejsce w ostatnich dniach, możemy spodziewać się tutaj jakichś prób zejścia i przetestowania tego poziomu, który znajduje się na dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Współgra to, to ten poziom z wyznaczoną wcześniej strefą popytową. Dlatego też taki scenariusz jest jak najbardziej e, prawdopodobny. Dodatkowa rzecz, na którą chciałbym zwrócić dzisiaj uwagę, to e, pewnego rodzaju nawał e, danych, które zostaną dzisiaj opublikowane. W pierwszej kolejności mamy, e, jeżeli dobrze pamiętam, decyzję w, w sprawie stóp, która zostanie podjęta przez E, E B C. E, O godzinie trzynastej czterdzieści pięć, jeżeli dobrze pamiętam. Po tym mamy do, będziemy mieli godzinę czternastą trzydzieści, publikację danych o inflacji za oceanem. Jest to publikacja danych o inflacji rocznej w stosunku rok do roku oraz konferencja prasowa E B C również o czternastej trzydzieści, dlatego też ta godzina czternasta trzydzieści też pomiędzy trzynastą czterdzieści pięć oraz czternastą trzydzieści aż do otwarcia kasowego może sporo bujać, dlatego e, warto jest tutaj e, ze sporym podejść do tych stref, o których przed chwilą mówiłem, z lekkim dystansem i odpowiednio e, zabezpieczyć się, zajmując pozycję, szczególnie jeżeli chodzi o wyznaczanie e, stref obronnych, czy też zleceń obronnych, stop lossów dla naszych pozycji. Tutaj no, do otwarcia kasowego powinno to się w jakiś stopniu już unormować, dlatego też jeżeli nie decydujecie się na handel przed otwarciem kasowego, wówczas powinno to być już trochę bardziej stabilne. To tyle, jeżeli chodzi o E S. Przejdźmy od razu do ropy. Tutaj niejako sytuacja w dużej mierze e, może nie tyle zgodna z tym, o, o czym wczoraj mówiłem, co też mieliśmy do czynienia mm, z realizacją pewnego scenariusza. Jak dobrze pamiętacie, wspominałem o publikacji danych o A P I oraz e, e, tym na temat tego, jaki wpływ ta publikacja może mieć na oczekiwania względem e, danych o zapasach. E, tutaj co prawda mieliśmy do czynienia ze sporym rozstrzałem, który powinien wspierać e, tutaj scenariusze prowzrostowe, jednakże, jak już wspominałem w trakcie wczorajszego przygotowania, rynki w pewnym stopniu wyceniały odrobinę większy rozstrzał, który bardziej e, wspierałby tutaj wzrosty, tak mi się przynajmniej wydaje, e, czego efektem była e, przecena e, zapoczątkowana gdzieś z okolic zeszłotygodniowych szczytów, czyli z okolic poziomu pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt pięć. E, w pewnym sensie e, zgrało się to z tym scenariuszem, o którym mówiłem w trakcie przygotowania. Strefy wyznaczone w trakcie wczorajszego przygotowania w dużej mierze spełniły swoją rolę. Oczywiście do momentu tej dynamicznej przeceny wówczas znaleźliśmy się zdecydowanie niżej i ten impuls spadkowy wyłamał się niejako poza ramy wczorajszego przygotowania. Patrząc jednakże z perspektywy profili tygodniowych, to tutaj warto zwrócić uwagę na fakt, że w dalszym ciągu strefa równowagi znajduje się na zdecydowanie wyższych poziomach, dolne ograniczenie pięćdziesiąt siedem dwanaście. Jest to poziom, do którego możemy dążyć, którego możemy przetestować w przypadku wybicia nad tą strefę single printów, czy też przetestowania jej dolnego ograniczenia w okolicy pięćdziesiąt sześć czterdzieści. Jednak jest to aktualnie scenariusz dość odległy, bowiem aktualnie znajdujemy się gdzieś w okolicach okrągłej bariery pięćdziesięciu pięciu dolarów. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o perspektywę tygodniową. Oczywiście należy mieć tutaj na względzie fakt, że ten górny obszar dystrybucji budowany był na bazie dwóch, dwóch i pół sesji, dlatego nie może nas dziwić fakt, że ta, ta strefa równowagi znajduje się na tych wyższych poziomach, jednakże warto będzie obserwować to, co wydarzy się w przypadku jakichś prób wybicia nad tą strefę single printów oraz przetestowania aktualnego poziomu value at low, czy też tej strefy zlokalizowanej powyżej pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem. Patrząc na aktualną sytuację z perspektywy profili dziennych, to przede wszystkim oprócz wspomnianej strefy single printów należałoby zwrócić uwagę na poor low z wczorajszej sesji, czyli poziom pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt dwa. W oparciu o ten poziom warto by było tutaj wyznaczyć pierwszą ze stref podażowych na dzisiejszą sesję, biorąc pod uwagę fakt, że znajdujemy się aktualnie poniżej tego poziomu, dlatego też strefa pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt dwa może tutaj pełnić funkcję pierwszej ze stref podażowych na dzisiejszą sesję. Druga okolice pięćdziesiąt sześć zero jeden, pięćdziesiąt sześć zero jeden, pięćdziesiąt sześć zero siedem, wąska strefa podażowa, na którą z całą pewnością warto będzie zwrócić uwagę. Tutaj oczywiście dodam jeszcze, że kolejna ze stref to już okolice tej strefy single printów, czyli okolice pięćdziesiąt sześć czterdzieści, pięćdziesiąt sześć czterdzieści. Jeżeli dobrze pamiętam, strefą, na którą warto by było tutaj zwrócić uwagę, jest to strefa zbudowana właśnie w oparciu o value at high dla sesji nocnej, czyli pięćdziesiąt sześć trzydzieści jeden, pięćdziesiąt sześć czterdzieści. Gdyby nie doszło tutaj do reakcji w okolicy okrągłej bariery pięćdziesięciu sześciu dolarów, wówczas należałoby się spodziewać próby przejęć, ponownej przejęcia kontroli, ponownego przejęcia kontroli przez rynkowych niedźwiedzi właśnie w okolicach tego dolnego ograniczenia single printów. Jeżeli chodzi o strefy popytowe, pierwsza z nich poniżej poziomu pięćdziesiąt pięć siedemnaście, pięćdziesiąt pięć siedemnaście, pięćdziesiąt pięć zero dwa, około piętnastocentowa strefa popytowa zbudowana w oparciu o górne ograniczenie widocznej strefy równowagi. Kolejna ze stref popytowych, na którą zwróciłbym uwagę, to jest to strefa zbudowana w oparciu o dolne ograniczenie tej strefy równowagi, czyli poziom pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt, około dziesięciocentowa strefa popytowa, na którą również zwróciłbym uwagę w trakcie trwania dzisiejszej sesji. Jeżeli chodzi o linię na piasku, będzie to dla mnie poziom pięćdziesiąt sześć dwadzieścia dziewięć, czyli poziom pokrywający się z aktualnym value at high dla sesji nocnej, kilka tików poniżej tego obszaru single printów, czyli tej strefy podażowej, silnej strefy podażowej, o której mówiłem dosłownie przed chwilą. Dodatkowo poziom pięćdziesiąt sześć dwadzieścia dziewięć jest to poziom value at low dla sesji wczorajszej w oparciu o wolumen. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o dzisiejsze przygotowanie Na sam koniec rzut oka na podsumowanie kluczowych stref popytowych i podażowych. O ile uda mi się tutaj otworzyć, to no, tym razem wszystko jest ok. I S oraz ropa. Rzut oka na strefy wolumenowe zero pięć zero zero, tu się zgadza, piętnaście pięćdziesiąt, czyli lekka zmiana. Pamiętajmy, aby zaktualizować to standardowo przed otwarciem. W przypadku ropy jest to troszkę większa zmiana, pięćdziesiąt pięć trzynaście oraz pięćdziesiąt sześć zero siedem. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o dzisiejsze przypom-, przygotowanie. Przypominam, że trzynasta czterdzieści pięć, czyli już prawdopodobnie po momencie, w którym opublikuję dzisiejsze nagranie na, na YouTubie, decyzja E B C w sprawie stóp, stóp procentowych, jednakże później czternasta trzydzieści, ważna godzina tuż przed otwarciem rynków za oceanem dzisiaj należy zachować szczególną ostrożność i nie dać się złapać w jakichś błędnych pozycjach, czy też pozycjach o zbyt dużym, o przelewarowanych pozycjach. Pamiętajmy o to, żeby tutaj kontrolować w odpowiedni sposób ryzyko i rozgrywać to, co wydarzy się już po publikacji tych istotnych danych, które będą miały miejsce o godzinie czternastej trzydzieści. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze przygotowanie. Mam nadzieję, że było ono przydatne i do usłyszenia jutro.